I wanted love the
Z tej strony Amelka.
I Ania.
W dzisiejszym odcinku pokażemy Wam, jak łatwo zrobić warcaby.
Zabieramy się do pracy.
Ok, a więc będą nam potrze- będzie nam potrzebny karton, ale możecie użyć kartki, jeżeli nie macie. Eee, zakrętki, no i linijka i ołówek. Ok, nasza plansza e, ma trzydzieści dwa centymetry z każdej strony, a każdy kwadrat ma po cztery centymetry. Teraz e, wycinamy i jeszcze kolorujemy e, co drugą, co drugi kwadracik na ciemniejszy kolor. Ok, już jest skończone. I my jednak użyłyśmy do tego czarnej kartki, e, ponieważ niestety marker odmówił nam posłuszeństwa i się wyczerpał. Ok, więc mamy naszą planszę e, i my też przykleiłyśmy żółte kartki, żeby każdy był ten sam kolor. E, no i mamy po dwanaście naszych zakrętek każdego koloru. Tu mamy ciemno-niebieskie, a tutaj żółte.
Przedstawimy Wam teraz, jak zagrać w tą grę. Na początku rozkładamy nasze korki w ten sposób. Zawsze grę rozpoczynają te jaśniejsze korki. Poruszamy się po czarnych polach i poruszamy się po przekątnych liniach jednym krokiem, że tak powiem. Dobrze, pokażę Wam teraz, jak zbijać. Dajmy przykład, że ten korek zacznie i przejdzie tutaj. Następnie mój korek przejdzie tu, ten korek przejdzie tu i wtedy zbijam tego korka i mam jeden korek w, zbitych. Gra polega na tym, aby zbić wszystkie korki przeciwnika.
Ok, teraz Wam pokażemy, jak to zagrać w rzeczywistości. To ja zaczynam, bo jestem jaśniejszym kolorem.
Ok, jesteśmy na takim etapie gry, że już nam zostało po prostu mało pionków. I Ania już się porusza jedną damką, ponieważ już wszystkie pionki zostały e, na miejscach. No i teraz jeszcze pokażemy wam samą końcówkę.
I fell by the wayside like everyone else. I hate you, I hate you, I hate you, but I was just kidding myself.
I jakby ja się nie mogę poruszyć w sumie do ostatniego pionka, który mi zostanie na polu i nie jest jeszcze damą.
Our every moment I started to replace. 'Cause now that they're gone, all I hear were the words that I needed to say. When you hurt under the surface, like troubled water running cold.
Ok, i w tym momencie już mogę się poruszać moimi pionkami.
Well, time can heal, but this won't. So
I mogę w każdym dowolnym miejscu w sumie tą damką pójść, tylko muszę przez przekątne. Nie mogę sobie na wprost iść.
I could have said to make your heart beat better. If only I'd have known you were the storm to weather. So before you go, was there something I could have said to make it all stop hurting? It kills me how your mind can make you feel so worthless. So before you go, was never the right time. Whenever you're cold, went little by little by little until there was nothing at all. Our every moment I started to play, but all I can think about is seeing that look on your face. When you hurt under the surface, like troubled water running cold. Well, time can heal, but this won't. So before you go, was there something I could have said to make your heart beat better? If only I'd have known you were the storm to weather. So before you go, was there something I could have said to make it all stop hurting? It kills me how your mind can make you feel so worthless. So before you go, we'll be better off by now. If I let my walls come down, maybe I guess we'll never know. You know, you know.
Before you go, was there
Okej, w sumie to można tak grać w nieskończoność, dlatego chyba już tu skończymy. No i w sumie to jest remis.
Podlicz pianki. Nie.
Jest remis, ma zostały ci dwa, ja też dwa.
Podlicz, ale podlicz pianki.
Ale po co, skoro jest remis? Mi zostały dwa i tobie zostały dwa. Dlatego mamy remis. Może zrobimy jeszcze jedną grę, ale to już same. No i wtedy wam powiemy, kto ostatecznie wygrał. Okej, więc tak by wyglądała nasza gra. I ostatecznie wygrałam ja. Dzisiaj ja. Udało nam się i mamy nadzieję, że filmik wam się spodobał. Jeżeli macie swoje pomysły na warcaby, może mm, inaczej je zrobicie, możecie wysłać nam na, na naszego maila poniżej i na następnym odcinku po prostu pokażemy tę pracę.
Mhm.
Jeżeli filmik Wam się spodobał, to lajkujcie, subskrybujcie poniżej. No i widzimy się następnym razem. Czuwaj!
Czuwaj.
Z tej strony Amelka.
I Ania.
W dzisiejszym odcinku pokażemy Wam, jak łatwo zrobić warcaby.
A, zabieramy się do pracy.
Zabieramy się do pracy. Współpraca z Anią. Czuwaj! Z tej strony Amelka.
I Ania.
W dzisiejszym odcinku pokażemy Wam, jak łatwo zrobić warcaby.
Potrzeb... A nie. <laughs> Nic nie potrzeba.
Czuwaj! Z tej strony Amelka.
Amelka i Ania.